No, witam wszystkich. Gołąbki po karmieniu. Najadły się. Tamte dwie parki musiałem zamknąć, bo, że tak powiem, robiły zamieszanie. Tamte to są pod dziewiętnastką, te to są, no są tu cały czas na razie zamknięte. Ona się musi przyzwyczaić do tego samczyka. I tyle. Te dostały tutaj karmę i ten, bo zawsze wypuszczałem i chowałem, ale teraz nie mają ulgi takiej. Po prostu wyrzucają te tu z siedemnastki, te z dwunastki, ona, ten samczyk. To mogę tu otworzyć. O. Tak to wygląda. Co to jest, znoszą tę różną słomkę, wchodzi gdzieś obok i muszę mu położyć te, to co tutaj powycinałem, te, te krążki im włożyć do gniazd. O. Tak jakby jajka się kładą. Tak to wygląda, tak ma teraz być. Spokój swojej celi. Mają rządzić. Nie przeszkadzamy im. Mówię, nagram taki krótki filmik. O. Nie wiem, tu przyjść za chwilę, tu poskrobać troszeczkę tą podłogę, ale nie będę im tu przeszkadzał. Niech mają swój spokój. O. Chciałem tutaj samiczki, tutaj dwie są samiczki, no to była podziubana lekko. Ma tą czapę taką. O, ale się dojdzie z tym. Ją podziubał samczyk, cholera. O! Otworzymy im, niech sobie idą. Tu są też dwie samiczki. Też podziubana tamta. A tamta była podziubana przez samiczki w zeszłym roku. I otworzymy. Je. No dalej, panie. Do góry. Jedna poleciała tam. No. To się tu musi nauczyć, bo ona tam poleciała. Dobra, nie szkodzi, że tam poleciała. Tam wypuścimy z tej strony, a tamta wejdzie drzwiami.
No już. No idź, moja uciekinierko. O. To wypuszczę. Wypuszczam je. Te będą latały z młodymi. Wczoraj je wypuściłem też. O. I ogólnie mi chodzi jastrząbek, czy będzie atakował, czy nie. Na razie ich tam nie atakuje, nie wziął ich, one już parę, parę razy latały. Ale wczoraj wypuściłem i dzisiaj one zaraz usiądą i tu wejdą, ale chodzi mi o jastrząbka, bo jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę będziemy puszczać dźwięk. O, gdzie on tu jest? Tutaj. Tu latają dwa. Pogoda dzisiaj nie jest za fajna, bo deszczowa i nienawidzę takiej pogody, pochmurno się zaciągnie. O, gołąbki piszczą. Tu gołąbki piszczą, fajne będą tamte gołąbki. Ciekawe, czy samczyk, prawdopodobnie to z lewej pstry mocniej. To będzie samczyk. On takie właśnie daje, samczyki po nim są. I ciekawe, czy jastrząbek mi go sprzątnie, bo kiedyś mi go sprzątnął jastrząbek, ale później sobie dałem radę z tym jastrząbkiem, za chwilę będziemy puszczać. Teraz nie, ale za parę, powiedzmy za tydzień, dwa, to już zacznę puszczać, o, znikły mi te gołąbki. Zacznę puszczać dźwięk sowy, żeby go nauczyć, o tam lecą. Żeby uczyć, pomimo tego, że mam te sowy rozwinięte, ta sowa, tamta sowa będzie przekręcona, troszeczkę zmienią, zmienią miejsca, tylko tamta, co jest do góry na chacie, to ono tam zostanie. Ale te zmienią miejsca, lokalizację trochę się pozmieniają tych, tych sów, żeby one wiedziały, ta też pójdzie bardziej tam, albo ta pójdzie tam pod brzozę. Gołąbki latają. I będziemy, będę puszczał tu w altance, będę puszczał dźwięk sowy, żeby on wiedział, że tutaj jest terytorium groźniejszych ptaków. O. Tak sobie tu siedzą. Tu może w końcu zniesie jajko ta samiczka. O. Ten samczyk tu nie chce na tych jajku siedzieć, może się nauczy w końcu. Za cholerę nie siedzi. Ta samica obserwuje co chwilę, tam wchodzę, to ta samica. O. Tutaj uciekać. Te rozwalają to jedzenie, cholera nie dostaną. Dopóki to nie zniknie. Damy im wody. Damy im wody.
O. Mam teraz wody, to tam teraz nie będę dawał, bo nie będę tutaj już tak zanudzał. Wodę mam z butelki, dwadzieścia cztery godziny. Od, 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 od stana jest. Po prostu mam kilka butelek, leci jeden, a drugi. O, wieje mocno, ale jest drugi. Chodź, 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 chodź. O, jest drugi. Za długo nie latają. No tak dopiero te pierwsze takie latania parę razy były. Ale... O, chodź, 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 chodź. One są z rozpłodu, nie wiedzą, że to chodź, chodź, ale nauczymy je ze spokojem. I tyle. Jastrząbek nie wziął. Wieczorem wypuszczę. Takie podchody trzeba robić, bo nie chcę żadnego gołąbka stracić, ale jeżeli miałbym wybierać, to wolałbym tamtego, którego z tych dwóch samiczek, niż no, z gołębnika lotowego. No. Tu są, tam są fajne czerwone będą. Dzisiaj im trochę tutaj posprzątam. Jak te karmy zniknie troszeczkę, to tutaj w gnieździe nie, w gnieździe nie sprzątam. Gołąbki to się muszą trochę uodparnić, bo yy, może pójdę tam. Bo troszeczkę już mają, niektóre gołąbki to mają już za dobrze. Ludzie tak nie mają, jak, jak te gołębie, że na bieżąco się sprząta, a u mnie w gołębie tu musi być czysto w tych dwóch boksach, ale gołąbek jak tu, jak tu ma przyjść, to on musi, on musi zasłużyć, żeby tu być. I tu już wtedy o niego dbam, ale z gniazda to on musi wyjść. Z gniazda to on musi wyjść. O, tu też jest tym po tych moich Mirusiach, Jarusiach, po tej wioletce ten z tej linii i też jest już inny kolor. To jest partner właśnie tamtej białej maratończynki mojej. I jeżeli ma tutaj przyjść, to tam tylko sprzątam. Tak, tylko powierzchownie z wierzchu tutaj. Tu z wierzchu. A młode to muszą się też trochę odporności złapać. Jak on nie łapie odporności już w gnieździe. Oczywiście w mojej hodowli tak jest, proszę się nie sugerować. To już mi taki gołąbek, on raczej przepadnie ten gołąbek i już do gołąbniczka nie trafi. No. Gołąbek ma być twardy. Moim zdaniem to on tam w każdych warunkach przebywie i on chory nie będzie. No, także te weszły fajnie.
I tyle. Mocno tam się tam, że tak powiem, za mocno tym tutaj troszeczkę posprzątałem, ale tu o, z wierzchu tam słomkę trochę. I tak sobie leżą. Tutaj. Zależy też jaka para. Jaka para jest, tak dbają. Tu nie widać. Gdzie to jest? Tutaj są, tutaj są też ciekawe gołąbki będą. O. Jaka para jest, one tam mają w gnieździe, jakbym je podniósł, jest czyściutko w koło, tylko tu jest naczepane. Tak samo. O. Potem będą ciekawe gołąbki. Tu będą ciekawe, potem samczyku. Po tej samiczce. Ona powinna mnie strzelić skrzydłem, o. To jest samiczka właśnie, jak tu daję jeść, to, to niektóre mnie strzelają skrzydłem. Ta samiczka. O, tu też jest Jansenka. A ona siedzi na gnieździe, to też mnie strzela skrzydłem. Wyrzuca mnie z celi, chociaż jej jeść daje. Także młodych trochę tu jest. Tu będą karpiate i niebieski. Ciekawe, jeszcze niebieskiego nie miałem z tej linii, ale inny samczyk przyszedł. Inny samczyk przyszedł, zobaczymy jakie pójdą. Też powinny iść, następne, następne lęgi powinny iść inne, bo jak już mówiłem, Wioletka i Stasiu. Stasiu to jest dalsza rodzina, taka dosyć dalsza rodzina. Gdzieś tam się babcie łączą tak daleko. I tyle. Także ja tu zaraz naleję wody. Dam wody. I tyle. Jeszcze o, herbatka. To z pozostałości tu mam. O, jakby ktoś tam był ciekawy, co tutaj Konieczny daje. No to tutaj nic nie ma, to są puste same i pozostałości. Mówię, tak jak mówiłem, po zeszłym roku. Ja w tym roku tam nie stosuję żadnych tam myków. O, yy, tu jest, o, tu widać słoiki. Tu pod bałaganie widać, co hodowca daje. Słoiki, tu jest słoik. Same te Dolfos, to Dolfos to daje, bo to nie jest żadna chemia. O, ryż. Ryż. Tu mam, o, na grzyba. Candy Vet, pozostałości. To, to już nic nie ma w tym. To już jest puste praktycznie. I takie, takiego tu nic nie ma. Ocet jabłkowy to daje. Tam są stare Naturalis. To dawałem na pierzenie w zeszłym roku. Słaba karma. Owca, tam jeszcze ktoś mi napisał komentarz, że coś tam mi napisał, że nie wypierzą się te gołąbki czy coś. A ja na owsie je dawałem. Ja po prostu jestem hodowcą takim troszeczkę innym. Hodujemy razem wszyscy gołębie, ale ja inaczej do tego podchodzę. Jeżeli dawałem siarę, no to go, siarę dawałem, to karma moim zdaniem powinna być słabsza. Moim zdaniem oczywiście.
Nikt mnie do niczego nie namówi. Jeżeli ktoś ma jakieś problemy, że na owcu gołębie się mają wypierzyć, to zapraszam, zobaczę sobie, jak się ładnie wypierzyły. I oczywiście to dawałem. Nie za dużo, ale dawałem to. No i pięknie, ma takiego. Tu jest ten mój grycik taki, co ja robiłem. Teraz muszę im dosypać. O, tutaj są, tu jest ta melasa moja. To pudełko jest po ziołach moich. Co tam jeszcze mamy? Tam jest probiotyk. I tam jest naturalisa, ale tu są orzeszki były. Tu były orzechy. Tu są orzechy w środku, to jest po prostu pojemnik, a pojemnik i mielone orzechy, że tak widać, o. To są mielone orzechy do gołębi młodych. A tak to tam nic nie ma. O, czapka. O, co daje te żelaza, takie daje, te kalcjum, to muszę dawać, tym bardziej teraz, one mają dowody. I tyle. O. Tu stare tabletki, te tabletki to już mam z pięć lat. O, co mogę polecić? O, tu mam takie jodyna, to musi być hodowca, takie gołąb się skaleczy. Endoekno. Tu jeszcze trochę mam olejku. Polecam. Szczerze polecam Endoekno. Nie, że tam <laughs> komuś chce nabić kasę czy coś, tylko yy, gdzieś tam widziałem jakieś materiały na YouTubie, na tym. O, już tu nic nie ma. O, tu z tym, z Centrum Zdrowia Gołębia. Tu mam probiotyk w tym wlany. Tu są moje zioła. Tam kiedyś kupiłem drożdże. W zeszłym roku kupiłem ten ocet, sok czosnkowy, to nie daje. I takie tam, o, zakwaszacz. I kiedyś, kiedyś kupiłem ten magnes. I w środku mam, otworzę może, w środku mam takie moje, powiedzmy żółte coś, ale o tym w innym odcinku. Nic takiego, o, tu jest, z tyłu jeszcze mam taką starą, to są stare. Jodyna, witamina C i Orni Mix. To tam nie daje. To też proszę, kiedyś przywiezłem, pojechałem do weterynarza. Przywiezłem, mówiłem, że gołębie chore. Wtedy miałem te adeno pierwsze, to mi tutaj do coś dał, nie daje tego tam. Mam swoje tam sposoby na adeno. Tylko jak już coś mi tam nagadał ten weterynarz, no to chociaż kupiłem od niego, żeby coś z tego miał. I tyle. O, tą herbatkę kupiłem. Tak, taką herbatkę od czasu do czasu kupię. Bo tu tam to nie jest żadne nic tam takiego tego. To o, te otręby.
M M-ki to dużo daje, tych grytów. To tam u mnie jest, zaraz muszę tym dosypać właśnie tego grytu. Ten gryt mieszam z tym, co ja zrobiłem i wcinają jak, jak ten z żółtego wiaderka. Ale może kiedyś zrobię odcinek o tym. I tyle suplementacji. Oczywiście te, te pojemniki to ja tam będę wykorzystywał do, do tych moich produktów. Ja te moje produkty mam w domu, stworzone przeze mnie. Sam sobie zrobiłem te produkty, te niektóre, niektóre, nie, nie niektóre, tylko wszystkie produkty. Sam sobie zrobiłem taki zestaw lotowy według mnie, jak, jakie powinny gołębie dostawać, co powinny dostawać, jak trenują, jak trenują, jak jest lot. Po prostu ja się podchodzę do tego troszeczkę tak z zimną głową, nie napinam się na nic tam. Po prostu pilnuję, żeby gołębie były zdrowe i nic im nie brakowało. I mi się wydaje, że to tyle wystarczy, żeby gołąbek dobrze latał, bo zaczynałem lotować na stare, się uczyłem, zaczynałem od tych złotych środków, skreśliłem je po pierwszym sezonie, straciłem gołębie przez to, nie chcę ich widzieć. I tyle. Tu jest dziewczyna mojego Feliksa, lata. Leci Felix. Tu ma dziewczynę. No co jest, powiesz coś? Chodź. I tyle. Nie będę tam zanudzał. Do następnego odcinka. Zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał. W tym roku być może zrobię, o jeszcze w tym roku być może zrobię yy, konkurs na gołąbka. Jeżeli tam, tam patrzyłem w statystyki kanału, to jest dużo unikających. Jeżeli ci unikający się odwrócą, no to zrobię, złapię byle jakiego gołębia, żeby nie było, że jakiegoś najgorszego daję. Ja nie wiem, jakie one tam młode będą. Złapię jakiegoś gołębia i po prostu zrobię konkurs na tego gołębia i tyle. Jeżeli tam powiedzmy jakaś ilość będzie subskrybentów i łapek w górę, umówmy się na przykład do, do końca kwietnia dwa tysiące subskrypcji, no to zrobię później konkurs tam w maju, w czerwcu zrobię konkurs na młode, na jednego młodego. Także pozdrawiam, do następnego odcinka. Dobry lot.